Hej, witam bardzo, bardzo serdecznie. Wiele razy prosiliście mnie o taki haul zakupowy, czyli żebym pokazała, co kupuję i jakie są moje takie codzienne zakupy. Więc idąc naprzeciw tym waszym prośbom, pokażę, jakie są moje standardowe zakupy. Oczywiście to nie będą wszystkie zakupy, jakie robię, ale takie codzienne, no, które są niezbędne, aby przeżyć. Dobra, ale przechodzę teraz do sedna i zacznę od zielonek, od rzeczy, produktów najbardziej wartościowych, a mianowicie szpinak. Oczywiście ekologiczny. Bardzo lubię taki szpinak z tego względu, że nie wiem, czy wiecie, ale ja codziennie sobie robię soki, no i do takich soków dodaję również szpinaku albo do smoothie, do takiego koktajlu. Oprócz tego ekologiczna rukola. To, co mogę, kupuję ekologiczne. No a jeżeli takiego nie ma, to po prostu staram się takich rzeczy, takich produktów nie kupować. Ale o tym wszystkim będę mówiła po kolei. A zatem rukola. Rukola to jest taki podstawowy składnik moich surówek, bo ja lubię wszelkie surówki na bazie zieleniny. Czy to sałat, czy to właśnie rukoli. I teraz siemię lniane. Podstawa wszelkich chlebków, chlebków surowych, bo ja już nie piekę chlebów. Oczywiście na moim kanale są przepisy na różnorodne chleby, ale od jakiegoś czasu przerzuciłam się na wyłącznie surowe chleby. I do tego potrzebne mi jest siemię lniane. Idę tak po kolei. Nie jest to jakaś zamierzona kolejność, tylko tak będę szła, jak ułożyłam tutaj na stole. Podstawą również jest mleko kokosowe. Jako że zrezygnowałam z nabiału już około roku, nie jadam nabiału, nie piję mleka, więc stosuję takie mleka. I to mleko kokosowe jest bardzo wartościowe, a to z tego tytułu, no muszę założyć okulary, bo nie przeczytam Wam, a nie pamiętam dokładnie, jaki jest tutaj skład, jeżeli chodzi o tłuszcz. I mamy tutaj tłuszczu w 5 gramach 25%. Także jest to dosyć dużo, jeżeli chodzi o takie napoje kokosowe, czy napoje na przykład migdałowe, owsiane, bo są różne. I wydaje mi się, że ten zawiera największą ilość tłuszczu w tych takich dostępnych mlekach kokosowych i dlatego ja go kupuję. Robię na jego bazie takie keto owsianki z dodatkiem na przykład nasion chia i niebawem również będzie taki przepis na moim kanale na taką surową owsiankę bez gotowania i ketogeniczną. Także bardzo, bardzo fajna sprawa. Kolejne to są pomarańczki ekologiczne. Bezwzględnie ekologiczne. Wszelkie owoce i warzywa kupuję ekologiczne. Wiadomo, że nie będzie to stuprocentowa pewność, no ale coś musimy jeść, czymś się musimy żywić. I jest to mniejsze zło, niż bym kupowała takie nieekologiczne, a pomarańcze zawierają dużo wapnia, są naprawdę kapitalnym źródłem wapnia roślinnego, więc w mojej diecie one się znajdują. Tutaj jest naturalne tofu, oczywiście ekologiczne. Ja lubię naturalne tofu, bo sobie dodaję do tofucznicy. Nie lubię takich jakichś kombinowanych z dodatkiem pomidorów albo czegoś tam. Absolutnie nie. Można sobie samemu przyrządzić taką pastę z tofu naturalnego, takiego bazowego, dodając na przykład suszone pomidory, czosnek i mamy kapitalny serek. Ja tofu uwzględniam w swojej diecie, ponieważ jest to produkt bardzo dobrej jakości, akurat ten ekologiczny, ma bardzo fajny skład i tak od czasu do czasu pojawia się w mojej diecie. Jest to dobre źródło białka i dlatego ekologiczne wszelkie tofu, wszelkie produkty soi fermentowanej, bo tylko takie polecam. Nie polecam soi jako tako, czy mleka sojowego, absolutnie nie, ale takie produkty jak najbardziej polecam, fermentowane, w nie za dużych ilościach, raz na tydzień, raz na 2 tygodnie można sobie pozwolić na takie tofu. Tutaj mam czekolady. No, trochę słodycze. Akurat są to czekolady gorzkie. Absolutnie nie zawierają cukru. Dosładzane są glikozydami stewiowymi, a stevia moim zdaniem jest jedną z najlepszych substancji słodzących. No i oczywiście, jeżeli ja kupuję czekoladę, to musi być ona z wysoką zawartością kakao. Ta na przykład ma 80% kakao, a ta natomiast ma 60% kakao. Także ta jest lepsza, bo ma 80%. Ale mają naprawdę dobre składy i oprócz tych glikozydów stewiowych Zawarty jest również tutaj erytrytol. Dosyć dobry słodzik. Jest go tutaj niewiele, od czasu do czasu można sobie na taki rarytas pozwolić. I ja tą czekoladę kupuję, bo robię na bazie aquafaby wspaniały, naprawdę wspaniały deser czekoladowy. Także na diecie wegańskiej wcale nie trzeba rezygnować z pysznych słodkości. Zaznaczam jeszcze, że nie są to czekolady mleczne. Tutaj nie ma w ich składzie absolutnie żadnego nabiału, żadnego mleka. Oczywiście cytryny, również ekologiczne. Cytryny dodaję do soków, no i wiadomo, codziennie rano woda z cytryną podstawa. Tutaj mam płatki owsiane. Nie są to błyskawiczne płatki owsiane, ale takie normalne można powiedzieć. I ja również sobie czasami dodaję do owsianki i również mielę i z takich zmielonych płatków owsianych sporządzam chlebek. Jako dodatek oczywiście do siemienia lnianego, troszeczkę takich zmielonych płatków owsianych albo do zmielonych migdałów i naprawdę wychodzą przepyszne chlebki surowe. Ja kombinuję z tymi chlebkami, póki co eksperymentuję, ale jak tylko będę miała gotowe takie przepisy, przetestowane, przeeksperymentowane, to oczywiście się tymi przepisami tutaj podzielę. Mam tutaj jeszcze takie wafle z komosy ryżowej, również ekologiczne. Czasami chce się coś takiego przegryźć. I w sumie w składzie jest brązowy ryż pełnoziarnisty, komosa ryżowa i sól morska. Także tylko 3 składniki. Czasami mam ochotę właśnie na coś takiego. No i oczywiście obowiązkowo wszelkie grzyby. Tutaj mam ekologiczne pieczarki, a tutaj mam boczniaki. Bo nie wiem, czy wiecie, czy zdajecie sobie sprawę, że grzyby są bardzo dobrym, wręcz doskonałym źródłem białka. Także w diecie wegańskiej jak najbardziej jedzmy grzyby. Ja grzyby jem codziennie. Z boczniaków można przyrządzać przepyszne potrawy typu flaczki, a la flaczki z boczniaków, jakieś gularze z pieczarek podobnie. Także ja mam zawsze grzyby. Codziennie jem jakąś część grzybów. Oprócz tego, że są doskonałym źródłem białka roślinnego, to dodatkowo również posiadają wiele cennych składników, w tym przeciwnowotworowych.
Dlatego gorąco polecam spożywanie grzybów. Wszelkie grzyby są naprawdę bardzo, bardzo zdrowe. No i oczywiście ekologiczne ogóreczki kiszone. Nie mam teraz dostępu do dobrych, świeżych ogórków, żeby sobie samodzielnie kisić, więc kupuję ekologiczne. Bardzo fajne są te ogórki, lubię je, są bardzo dobre w smaku. Pomidorki, no o tej porze roku mówi się, że się nie jada. Ja jednak lubię pomidory i sobie kupuję również ekologiczne. Także w moim przypadku tak to wygląda. Oczywiście nie zmuszam nikogo do jedzenia pomidorów o tej porze roku, ale ja sobie kupuję ekologiczne. I tutaj serki roślinne. I kolejny produkt to taki serek wegański, oczywiście na bazie oleju kokosowego. Ma dosyć dobry skład, więc czasami sobie dodaję do sałatek. I tutaj też mam taki ala serek żółty, również na bazie oleju kokosowego z całkiem dobrym składem i od czasu do czasu można sobie spożyć, na przykład robiąc wegańskie zapiekanki, bo ten ser zdecydowanie lepiej nadaje się do zapiekania niż klasyczny ser żółty, bowiem olej kokosowy ma dosyć wysoką temperaturę dymienia, nadaje się do smażenia, więc takie produkty z powodzeniem zdecydowanie można zapiekać. Jest to zdrowsza alternatywa od zapiekanego sera żółtego. Mimo wszystko zapiekanki robię bardzo rzadko, raz na dwa, raz na 3 miesiące, no bo jednak jest to produkt no nie tyle przetworzony, bo zapiekanki robię na bazie tych takich surowych chlebków, no ale zapiekany. Jednak czasami mam ochotę poczuć ten smak zapiekanki, więc dodaję sobie tego sera, dodaję sobie pieczarek, dodaję sobie papryki, dodaję sobie pomidora, ogórka, ogórka kiszonego, cebuli i robię sobie takie ala zapiekanki. No jednak, no nie jest to zbyt zdrowy produkt. Czasami sobie zjem. Czosnek też ekologiczny, to jest ważne, żeby czosnek był ekologiczny. Czosnek jest bardzo wartościowy, więc no kupuję go. I również oliwa extra virgin ekologiczna, też podstawa w mojej kuchni. Kukurydza, tutaj sobie kupiłam kukurydzę konserwową, bo mam ochotę na jej smak. Wiadomo, że kukurydza jest często modyfikowana genetycznie, dlatego jeżeli kupujemy, to kupujemy kukurydzę ekologiczną i nie jest to produkt surowy, więc powinien być on stosowany, jedzony Okazyjnie. No i ja sobie taki słoiczek kupuję i on tam stoi. I jeżeli najdzie mnie ochota na kukurydzę, to sobie dodam do sałatki, do czegoś tam. Po prostu zawsze lubię mieć pod ręką obowiązkowo awokado. Akurat to awokado jest ekologiczne, ale jeżeli chodzi o awokado, to można sobie pozwolić na kupno awokado nieekologicznego, ponieważ awokado nie chłonie w swoje tkanki tak mocno pestycydów. Jest na nie niejako odporne, więc obierając ze skórki możemy się cieszyć dobrym produktem. Ja jednak kupuję sobie takie awokado ekologiczne i kupuję twarde. Nie kupuję absolutnie miękkiego, ponieważ jeżeli są już w sklepie miękkie, no to mogą być po prostu w środku już sczerniałe. Zdecydowanie wolę, jak takie awokado dojrzeje mi w domu. Wówczas mam kontrolę i wiem, kiedy mogę go sobie skonsumować. Ono jest twarde, więc jeszcze kilka dni poleży w domu. Papryka również ekologiczna. Paprykę bezwzględnie kupujemy ekologiczną, ponieważ lubi chłonąć pestycydy w swoje tkanki, dlatego ekologiczna. No i zostały mi kiełki brokułów. Też dodaję do soków, dodaję do smoothie, dodaję do wszelkich sałatek. Kiełki brokuła bogate są w takie substancje zwane indolami. Bardzo dobre dla kobiet, regulują wspaniale gospodarkę hormonalną, szczególnie w czasie menopauzy. Świetna sprawa. Ja uwielbiam brokuły i zawsze do soku, czy tak jak już wspomniałam, do innych potraw dodaję. I w sumie byłyby to na teraz wszystkie zakupy. Oczywiście nie są to zupełnie wszystkie zakupy, jakie robię i czym się żywię, ale z dzisiejszego pobytu w sklepach. Także jeżeli będą się Wam podobały tego typu filmy, no to będę robiła je częściej. Z tym, że w moim przypadku ja mam produkty, które kupuję praktycznie stale i których nie zdradzam, bo naprawdę jest niewiele wartościowych produktów, więc trzymam się tych jednych. A jeżeli przyjdzie już czas na owoce, na warzywa, które będą świeżutkie, no to również kupuję je od gospodarza. Tak to wygląda w moim przypadku. Jeszcze tych warzyw i owoców nie ma. Część mam też u siebie w ogrodzie. Czy jabłka, czy jarmuż, czy na przykład brzoskwinie, czy śliwki, czy wiśnie, no ale to wszystko oczywiście w sezonie. Jeżeli chodzi o takie owoce, to mam również mrożonki z ubiegłego roku, na przykład mrożę sobie botwinkę, mrożę sobie borówki amerykańskie i z tego również korzystam. Także nie wszystko kupuję w sklepie. Dajcie znać, czy takie filmy Wam się podobają. Do kolejnego serdecznie pozdrawiam i pa pa!